Tak jak zapowiadaliśmy przed świętami, że osoby, które przy zakupie choinki uwzględnią to, że można tą choinkę oddać do schroniska, żeby miała drugie życie, mogą dostarczyć do schroniska. Oczywiście tutaj mówimy o choinkach, które są ukorzenione w doniczkach, czyli takie, które są wyhodowane, ponieważ no, takie, które są obcięte, tutaj, że tak powiem, nie spełnią naszych potrzeb. Mówimy o takiej choince, którą po świętach, jak była zadbana, nie była przetrzymana w zbyt ciepłym miejscu i była podlewana i ma szansę się przyjąć, to taką choinkę jak najbardziej chętnie przyjmiemy do schroniska, po to, żeby zrobić kolejne nasadzenia, ponieważ w poprzednich latach ta akcja cieszyła się dużym zainteresowaniem i dużo z tych choinek, które zostały wsadzone na terenie naszego schroniska, rośnie, ma się dobrze, niektóre są już naprawdę dosyć spore i już powoli zaczynają spełniać swoją funkcję, czyli zimą będą chronić przed zimnym wiatrem naszych podopiecznych, a latem będą dawały im też upragniony cień przed mocno palącym słońcem.
Kiedy można dostarczać te choinki?
Oczywiście można je cały czas dostarczać w godzinach otwarcia schroniska. To jest godzina dziewiąta, siedemnasta, jeżeli chodzi o dni robocze, i dziesiąta, szesnasta w soboty. Tutaj jeszcze chciałem powiedzieć dla mieszkańców zainteresowanych oddaniem, a mających problem z transportem, bo wiemy, że nie wszyscy mają do dyspozycji transport, że nasza, nasi tutaj przyjaciele z Leszych deklarowali się, że jeżeli ktoś faktycznie sam nie może przywieźć, to oni bardzo chętnie pomogą w dostarczeniu tej choinki do schroniska. Jeżeli chcemy dowiedzieć się coś więcej na temat samej akcji, możliwości oddania czy też transportu, to jak najbardziej zachęcam do kontaktu ze schroniskiem i tutaj szczegółowe informacje na pewno tam otrzymamy.